Serdecznie zapraszamy na rowerowe otwarcie sezonu Masyw Ślęży 2015 i limitowaną serię piwa z browarni Sobótka Górka Suliwoods.
Zapraszamy również na testy sprzętu marki KELLYS, Yeti oraz na trening MTB, który odbędzie się ze mną na Raduni.
Canyon, sklepu IM-MOTION nocną jazdę Suliwoods.
Cześć, zapraszam serdecznie na rowerowe rozpoczęcie sezonu i na trening ze mną w ramach Bike Academy 29 marca.
29 marca zapraszam na EMTB Enduro na Ślęży.
Cześć dziewczyny i chłopaki, zapraszam na zawody 28 marca do Sulistrowiczek.